Hej, czołem. Dzisiaj kilka słów komentarza na temat tego, że były prezydent, na szczęście już były prezydent Andrzej Duda potwierdził, że prezydent Ukrainy, pan Zełenski, pan to może za dużo, ale Zełenski jak najbardziej, z premedytacją próbował wciągnąć Polskę w wojnę z Rosją. Zaraz sobie przytoczymy słowa pana byłego prezydenta Rzeczpospolitej, który potwierdził, być może się wygadał, nie wiem czy chciał, być może chciał, być może ma jakieś wyrzuty sumienia, że nadal uważa pana prezydenta Dej za swojego przyjaciela. Przyjaciela również Donalda Tuska. A ten człowiek, w mojej ocenie, jest po prostu zdrajcą, bo my ich uważamy za swojego sojusznika, a ten sojusznik nas zdradził. Dlaczego tak uważam, to zaraz sobie to powiemy. Powiemy sobie również o tym, że teraz należy poddać w wątpliwość to, co się dzieje w Polsce. Bo mówi się nam, że niektóre podpalenia to się same tak się podpaliły, niektóre podpalenia to są winą rosyjskich służb, a teraz w kontekście tego, że były prezydent Andrzej Duda potwierdza, że Dej Zełenski chciał nas wciągnąć w wojnę, no to trzeba jakoś krytycznie do tego spojrzeć. Być może, skoro wtedy była to ewidentna prowokacja ukraińska, mająca na celu wciągnięcie nas w wojnę, to znaczy, że to mogło się dziać wcześniej. No i być może dzieje się do tej pory. Należy poddać w wątpliwość wszystkie te podpalenia. Czy to czasem nie jest nadal ukraińska prowokacja mająca na celu zwalenie odpowiedzialności na stronę rosyjską i wciągnięcie nas w wojnę? Ten dron, który spadł, no i oczywiście minister obrony narodowej od razu powiedział, że to jest rosyjska prowokacja. No nie, takie rzeczy trzeba już w tym momencie poddać w wątpliwość. Więc pytanie, czy Ukraina nas zdradziła? Ja uważam, że tak, a my nadal jej pomagamy. My im pomagamy od pierwszych dni wojny, już czwarty rok. A oni nas zdradzają, co potwierdzają słowa Andrzeja Dudy. Także pytanie, czy oni chcą nas zniszczyć, a my nadal im pomagamy? Jest wiele pytań, a to, co się dzieje w przestrzeni medialnej, to jak Ukraińcy są traktowani przez nasz rząd, no to jest już jakiś skandal, bo Polaków traktuje się o wiele gorzej, A tym obcokrajowcom no niestety się pobłaża. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, zapoznajcie się również z tym, co oferuję w opisie pod filmem, a tam macie link do sklepu z koszulkami, bluzami, szkolenia wojskowe, online'owe, praktycznych w tym roku już nie ma miejsc niestety, będziemy organizować na przyszły rok, konsultacje wojskowe, jakby ktoś potrzebował, no i link do zakupu książki. Przygoda kobiety w wojsku. Zachęcam. Jest na stanie, jak to się mówi. A teraz lecimy z tematem. Może przytoczmy sobie na początek rozmowę byłego prezydenta, na szczęście Andrzeja Dudy, z redaktorem Bogdanem Rymanowskim, który jest naprawdę jednym z niewielu takich prawdziwych dziennikarzy w tej naszej przestrzeni tutaj medialnej. I pan Bogdan Rymanowski pyta się byłego prezydenta Andrzeja Dudy, na szczęście byłego: dzwonił do pana prezydent Zełenski? Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest rosyjska rakieta? Można powiedzieć, że tak, odpowiada prezydent. Był pan wtedy w szoku? Nie. Nie odebrał pan tego jako próby wciągnięcia Polski do wojny? Tak to odebrałem, mówi prezydent. I co pan mu powiedział? Z niedowierzaniem Rymanowski. I co pan mu powiedział? Skoro pan wiedział, że to jest ewidentna próba wciągnięcia Polski w wojnę, a prezydent Duda mówi nic. Oni tłumaczy Zełenskiego, próbuje go wytłumaczyć. Oni od początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest oczywiste. Działanie na niekorzyść Polski to jest oczywiste. I on jest przyjacielem Dudy i Tuska. To jest oczywiste, to nie widzę w tym nic złego, jak ktoś mi da po mordzie. Jak ktoś działa na naszą niekorzyść i próbuje wciągnąć Polskę w wojnę i sprawić, żeby nasi żołnierze umierali za sprawę ukraińską, to jest wszystko okej, to jest oczywiste. Luzik. Cieszymy się, panie prezydencie, że takie ma pan podejście i miał pan podejście do tego tematu. No ja jestem pod wrażeniem po prostu. To jest oczywiste. To jest w ich interesie, żeby wszystkich wciągnąć w wojnę. A najlepiej, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. Oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy po ich stronie walczyliby czynnie przeciwko Rosjanom. To nie jest nowe, to się dzieje od pierwszego dnia.
To jest jakiś skandal. To jest w ich interesie. A co jest w naszym interesie, panie były prezydencie Andrzeju Dudo? Serio? W naszym interesie jest no, ktoś, kto próbuje mnie wciągnąć w wojnę, nie naszą, tylko ich wojnę, działa na naszą niekorzyść, my im jeszcze pomagamy, on nam pluje w twarz, okazuje się, że to jest zdrada, bo mieliśmy ich za przyjaciół, tak? Za sojuszników. W mojej ocenie to jest zdrada, to jest oszustwo, to jest kłamstwo. Trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Tylko pytanie teraz. Chciałbym się dowiedzieć, czy ta rakieta przypadkowo spadła? Czy może to była ewidentna prowokacja i ta rakieta celowo spadła na terytorium Polski? Bo tego jeszcze nie wiemy. Czy to był przypadek? No ale skoro od pierwszej chwili Zełenski przedstawiał to tak, żeby oświadczenie było natychmiast, że to jest rosyjska rakieta, to mam wrażenie, że to nie był przypadek. I zwłaszcza, że strona państwa U do tej pory utrudnia śledztwo w tej sprawie. A przypominam, to było jeszcze w 2022 roku. Także Zełenski specjalnie kłamał, żeby osiągnąć swój cel. Czy tak się zachowuje przyjaciel? Czy tak się zachowuje sojusznik? Czy tak się zachowuje może zdrajca i wróg? W mojej ocenie tak się zachowuje zdrajca i wróg. Specjalnie kłamał, żebyśmy my, Polacy, umierali za jego sprawę. Chciał nam zrobić krzywdę. Chciał narazić Polskę na wojnę z Rosją. Czy to nie jest zdrada? No piszcie w komentarzach, bo może ja jestem jakiś głupi, odszczepiony i też powinienem zacząć usprawiedliwić. Nie, no to nie, on walczy z Rosją, to znaczy, że trzeba go usprawiedliwić, pogłaskać. Oj, oj, panie Wołodymirku, no ty taki fajny jesteś, my wiemy, wybaczymy ci wszystko i jeszcze ci za to zapłacimy, że nas chciałeś zrobić w jajo. Jak my, Polacy, mamy to odbierać? Te słowa prezydenta Dudy, który potwierdza, że prezydent Dej jest zdrajcą, zdradził swojego sojusznika, nas. Oczywiście, czy zdradził własne państwo, to już niech to ocenią jego obywatele, ale działał na naszą szkodę. Państwo, któremu pomagamy od pierwszych dni, czwarty rok i ta pomoc nie ustaje. I teraz oficjalnie już się dowiadujemy, że to są nasi wrogowie. Dlaczego? Pytanie. Oni się uważali za naszych przyjaciół, tak? Więc pytanie, co byś zrobił, gdyby na przykład twój sąsiad miał konflikt z innym sąsiadem i nagle i chcecie wciągnąć w ten konflikt, ale ty nie masz konfliktu, tam pomagasz mu oczywiście, tam masz konflikt z tym sąsiadem, Ale postawię ci obiad, bo nie masz kasy na obiad, tam obiadu ci trochę dam, pożyczę ci jakieś narzędzia, żebyś sobie działkę obrobił. No ale to za mało dla niego jest. On by chciał, żebyśmy my też mu pomogli walczyć z tym jego problemem. No i postanawia wciągnąć nas w ten konflikt. Ktoś nam wybija szybę i przylatuje ten nasz przyjaciel, mówi: ty słuchaj, zobacz jaki cham, nie dość, że mi rzuca po oknach kamieniami, to jeszcze tobie rzucił. Widziałeś to? No ale przez przypadek dowiadujemy się, że to jednak ten nasz przyjaciel nam wybił to okno i próbował nas skonfliktować z drugim sąsiadem. Próbował, żebyśmy również rzucali kamieniami w niego. Czy to jest nasz przyjaciel? A tak się zachowuje Zełenski. On nam rzucił kamieniem w okno i stwierdził, że to nie on. A my, dobra, niuniuś, nic się nie stało, my to wszystko rozumiemy, no to jest no normalne, to jest w twoim interesie, żebyś rzucał nam kamieniami po oknach. Kochany sąsiedzie, jesteś naszym przyjacielem, to jest, my to rozumiemy. Ja to rozumiem, że to jest w twoim interesie, żebyś napieprzał mi kamieniami po oknach. Ja się nie obrażam. Wyślę ci kolejny pakiet pomocowy. Postawię ci kolejny obiad. Proszę, tutaj możesz korzystać z moich narzędzi, jeżeli będziesz potrzebował coś tam do ogródka sobie wykopać. Luzik. Nie ma problemu. No tak się zachował prezydent Duda. Zełenski mu napieprza kamieniami po oknach, a ten mówi, no nie, no nie, no przecież to jest normalne. On każdemu napieprza kamieniami po oknach. No taka jego powinność, to jest w jego interesie. Co jest w naszym interesie? Czy nadal wspierać wroga? Ja rozumiem, że Rosja jest naszym wrogiem, tak. Prowadzą wobec nas wrogie działania. Ale to, co robi państwo U, jest również wobec nas wrogie. Także należy poddać w wątpliwość wszelkie akcje dywersyjne na terenie Polski. Skoro Dej próbował nas z premedytacją wciągnąć w wojnę, co potwierdził Andrzej Duda, no to należy przyjąć, że robił to wcześniej i robi to do tej pory. Wszelkie akcje podpalenia trzeba poddać w wątpliwość. Czyja to jest robota? Czy to nie jest robota służb państwa U? Po tym, co powiedział wprost prezydent, no ja poddaję wątpliwość, bo cały czas słyszymy, że to jest rosyjska prowokacja, rosyjska prowokacja. No nie, nie.
Tamta rakieta też miała być rosyjską prowokacją. Nalegał na to prezydent Dej. A teraz wprost się dowiadujemy o tym, co, nie wiem, przez przypadek powiedział były prezydent Duda. Drony spadają na terytorium Polski. Minister Obrony Narodowej mówi od razu: rosyjska prowokacja! Nie mając żadnych danych, nie mając zakończonego śledztwa. Od razu mówi, że to rosyjska prowokacja. No, ja bym poddał to w wątpliwość. Kto jest naszym przyjacielem, a kto wrogiem? No niestety, ani Rosja nie jest naszym przyjacielem, ani Ukraina. Rosja jest naszym wrogiem, Ukraina też potwierdza, że jest naszym wrogiem. Groźby podpaleń z ust ich aktywistów. No to co się dzieje? Halo, kochany rządzie. Kochany rządzie uśmiechniętej Polski Donalda Tuska. Ukraina jest nam wroga, a my ciągle im pomagamy. I jaki jest ich schemat działania? Przecież każdy widzi. Plują nam w twarz. To jest przypadek? Banderowska flaga na Stadionie Narodowym to jest przypadek? No tak samo jak rakieta w Przewodowie jest przypadek. Przypadkowo pozbawiła życia dwóch obywateli Polski, a państwo utrudnia śledztwo. No przypadek. Banderowska flaga na Stadionie Narodowym? No przypadek. Zero zarzutów dla tego chłopa. Wypuścili go z kraju. Nie znaleźli. Służby nie są w stanie znaleźć. Niesamowite. Donaldinho, co tu się do cholery dzieje? Jako obywatel się pytam, bo patrzę i nie dowierzam. Ukraińska aktywistka Natalia Panczenko grozi Polakom podpaleniem domów, sklepów. Zero reakcji. Zero. Luzik. Przechodzimy obojętnie. Kolejny patus w mediach Polsat News obraża naszego prezydenta. Popełnia, no nawet nie wykroczenie, to jest chyba przestępstwo, to jest kodeks karny, zagrożony do 3 lat. Luzik, zero reakcji. Czy my mamy ukraiński rząd? Bo mam wrażenie, że mamy ukraiński rząd. Bo w momencie, kiedy jakiś patus kopie polskie dziecko w twarz, również jest zero reakcji. Przepraszam. Spisali go i wypuścili wolno. Ma czekać na rozprawę. Może go polskie sądy ukarają. Kolejny patus, gówniarz, który powinien być na froncie, kopie Polaka w kręgosłup. A jak ktoś kopie w kręgosłup, to mi się to wydaje, że to jest z zamiarem pozbawienia życia. No ale oczywiście zero reakcji. Nie no, spisali go, puścili wolno. Dlatego ja się pytam, gdzie są służby, gdzie jest ABW? Kto w końcu zatrzyma tą aktywistkę Panczenko i zapyta się, co ona wie o tych wszystkich podpaleniach, bo podpalenia są systematycznie, my to widzimy. I nikt nie chce jej przesłuchać. To jest ewidentnie kobieta, która groziła Polsce. Jednego, który groził w mediach, oczywiście tak, jeden sukces mają. No ale to się nie dało już ukryć. Ale Panczenko jest niewinna! Ona się przejęzyczyła! A wiecie, co to jest przejęzyczenie? Na YouTubie wam nie powiem, bo by mi ściągnęli. Ale stare głupie trepy wiedzą, co to jest przejęzyczenie. <laughs> Piszcie w komentarzach, może wam nikt nie usunie, może wam YouTube nie usunie tego <laughs> komentarza, co to jest przejęzyczenie. Także dlaczego Polacy za bezobjawowe pobicie Niedzielskiego, bezobjawowe, bo żadnych obrażeń nie miał widocznych, są zatrzymani w areszcie tymczasowym? Tak? Pobicie bezobjawowe, w mojej ocenie było to popchnięcie, bo nie było widać śladów żadnych, a kopnięcie w twarz dziecka. Kto powinien być w areszcie tymczasowym? Popchnięcie starego chłopa? Kopnięcie w twarz dziecko. Kto powinien być w areszcie tymczasowym? Ten, kto popchnął starego chłopa, bo sobie lekko wypił i pamiętał jego działalność zarządów PiSu? Czy może gówniarz w wieku poborowym, który kopnął w kręgosłup Polaka, co mogło spowodować utratę życia? Kto powinien być w areszcie tymczasowym? Dlaczego Witalij Mazurenko, który obraził prezydenta, nikt go nie ściga? Tusk pozwala na to, żeby obywatele tego kraju łamali prawo i nie ponosili żadnych konsekwencji. Dlaczego pozwalamy na popełnianie przestępstw przez obywateli, przez obcych obywateli, przez obcych aktywistów? To jest jakiś kabaret. Obraza Owsiaka? Od razu gliniarz przychodzi, tak? Ale w momencie, kiedy... No to jest niesamowite. Za obrazę Owsiaka to natychmiast wizyta policji w domu, tak? Za to, że Polak wywiesi baner nieprzychylny Trzaskowskiemu, za to, że Batman wywiesi baner nieprzychylny Trzaskowskiemu, ściga go natychmiast 7 gliniarzy.
No ciekawie, ciekawie działa ta nasza policja. Gość, który obraża prezydenta, może go obrażać i nie ma nawet zarzutów postawionych. Nikt go nie ściga. Ale jak obrazisz Owsiaka, to rano przyjedzie policja. Wparują ci na chatę i zabiorą cię na komendę, będziesz zeznawał. Owsiaka można? No, znaczy, przepraszam, Owsiaka nie można? Prezydenta można. Tak? Niedzielskiego popchnąć nie można, dziecko kopnąć w twarz można. No fajne mają standardy. To są standardy Tuska. Ściągasz flagę ukraińską z polskiego urzędu, areszt tymczasowy. Obrażasz prezydenta Polski? Luzik, nie ma tematu. To są standardy Tuska. No tak wyglądają standardy Tuska. Dlatego pytanie, czy my mamy ukraiński rząd w Polsce? Czy może wasz przyjaciel ma takie haki na was, że musicie wykonywać jego polecenia? To jest niesamowite. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie. Dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. I proponuję sobie meliskę wypić na koniec, bo ja chyba muszę sobie wypić meliskę. Po tym, co widziałem, co słyszałem od prezydenta Dudy, który jeszcze usprawiedliwia tego człowieka. Usprawiedliwia wroga Polski. Niesamowite. No to jest oczywiste. Jeszcze raz, oni od początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest w ich interesie. Kiedy w końcu, no Karol Nawrocki, prezydent nasz, zaczął w końcu dbać o interesy Polski. Ale nie, ale prezydent Duda robi tak. Nie, no to normalne, że nam wypieprzył okno kamieniem, ale to było w ich interesie, dlatego dobrze. Rzuć kolejny raz. No i mamy kolejne razy. Być może, nie wiem. Tego się nie dowiedzieliśmy, czyli to dron tak naprawdę. Nie dowiedzieliśmy się, nie no, podpalenia Marywilskiej. Ukraińcy podpalają, ale to jest robota rosyjskich służb. Ha, kurde, takiego kabaretu to nie grali. Dobra, koniec na dzisiaj. Dzięki, cześć i czołem.